Kolejna sprawa. Ile elektryk traci energii podczas postoju na mrozie w środku nocy? To Was też bardzo ciekawiło, ja Wam to dzisiaj pokażę. Zobaczcie, w tej chwili jest temperatura, już pokazuję, minus 7, minus 7, jest godzina 21, 6 stycznia. W nocy dzisiaj ma być minus 10, przez całą noc będzie minus 10. Więc sprawdzimy, jaki mamy teraz poziom akumulatora w tym momencie w tym samochodzie. I jutro rano też do niego podejdę i pokażę Wam, ile procent ma akumulatora rano. Specjalnie go postawiłem tutaj z daleka od garażu, żebyście widzieli, że nie dociągnę przez noc tutaj do niego żadnego kabla, nie będę go ładował przez noc, tylko tak go dokładnie zostawię. I teraz zobaczmy, jaki ma poziom naładowania w tym momencie. Już tutaj mróz się pojawia. Ok, wsiadamy do środka. Telefon, czyli kluczyk mój cyfrowy tutaj. Odpalamy go. Ok, tylko ostrość muszę złapać. Przezoomuję, proszę bardzo, 70%. Będzie łatwo zapamiętać. Równo 70%. Godzina 21, 21:04. Jutro rano sprawdzimy, ile będzie. Ten samochód tutaj będzie całą noc teraz stał na mrozie w minus 10. I zobaczymy, co będzie jutro. No to proszę bardzo, następny dzień. Całą noc stał niepodłączony do ładowarki. Jest teraz 7 stycznia, minus 10 stopni w tej chwili. Szyby mu zamarzły, tak jak widać. Było 70% akumulatora. I teraz, jeżeli jest siódma, ja wczoraj sprawdzałem o 21, czyli 10 godzin stał na takim mrozie, minus 10 stopni. No i teraz sprawdzamy, jak wygląda sytuacja. Otwieramy go. A! To, że ja go otwieram telefonem, nie znaczy, że to jest jedyna metoda otwierania tego samochodu. Ja kluczyk normalnie mam, ale go po prostu nie noszę. Kluczyk mam gdzieś tam w domu, bo mi nie jest potrzebny, wolę z telefonem, więc <laughs> pisaliście, że jak zgubię telefon, to go nie otworzę. Kluczyki mam dwa do niego. Dobra, wsiadamy. A, i teraz chyba nawet telefonu nie muszę kłaść, ponieważ go otworzyłem. Spróbuję nawet z ciekawości. Zobaczę, czy odpali bez wkładania telefonu tam do korytka. A tak, odpala. Czyli jak się go otworzy telefonem, to przez chwilę można nawet włączyć go bez żadnego problemu. I co? 70%. Nadal. <laughs> 70%, ani 1% nie zmalał. Zasięg 180 km teraz pokazuje przy 70%. I odpalenie, no nie odśnieżam szyb, ale pokażę wam, że <laughs> czy odpalenie, bo złapaliście mnie za słowo, że mówię odpalenie. Włączam tryb drive, czyli będę jechał do przodu. Silnik oczywiście jak stoję, to w ogóle nic kompletnie nie zużywa. 3 kW w tej chwili idą na 2 kW. 2 kW idą na ogrzewanie kabiny. Mam w tej chwili klimatyzację, pamiętajcie, bo włączę sobie na przykład na H5 na przykład. Mogę sobie włączyć jeszcze podgrzewanie fotela. Akurat na fotela nie ma żadnego skrótu tutaj klawiszowego, więc muszę sobie wejść normalnie tutaj. Tu. Wchodzę sobie w ogrzewanie, włączam sobie ogrzewanie fotela. Drive mam wrzucony. Dobra. I rusza. No oczywiście tutaj nic teraz nie widzę kompletnie.
O! <laughs> Ale po swojej posesji pozwolę sobie tak jechać bez widoku. Zaraz odśnieżę tą szybę. <laughs> A tutaj mam w ogóle zużycie w tej chwili. Wczoraj żona jeździła tym samochodem. Jej nawet spadło. 16,4. 16,4 przy minus 10 stopniach na zewnątrz. No, więc tak. Park. Wyłączam. No i wysiadam. I tak wygląda jeżdżenie elektrykiem zimą. Minus 10. Żaden problem. No a ten dziad diesel już mi wczoraj nie odpalił przy tych minus 10. Muszę go podłączyć do ładowania. Zresztą tamtego może nawet odpalę z powerbanka. Zobaczymy, czy uda się go uruchomić przy minus 10 z powerbanka, bo tamten ma oczywiście rozładowany akumulator. Padł mu akumulator na tym mrozie. A elektryk jeździ bez żadnego problemu. No a tam stoi jeszcze moja Multipla, czeka na lepsze czasy.